Cześć, z tej strony Solidna Karolina. Zagięte zgięcia wyciągnięte po pro... Zagięte zgięcia wyciągnięte po profilach. Trudno wymówić, jeszcze trudniej wytłumaczyć, dlatego bez zbędnego gadania zapraszam Was do sprawdzenia tej możliwości. Zgięcie wyciągnięte po profilach to bardzo ciekawe narzędzie, które znajdziemy w arkuszach blachy. Wcześniej oczywiście mieliśmy już możliwość formowania takich zgięć, lecz została ona troszkę ulepszona, ponieważ dodano do niej dwie metody produkcji. I tutaj, jak widzimy, są to zagięte lub kształtowane. Popatrzcie. W zależności od tego, co wybierzemy, wyświetlone arkusze blachy różnią się od siebie. Projektując, moglibyśmy oczywiście kierować się wyglądem i wybrać to, co nam się bardziej podoba. No ale przecież nie o to tutaj chodzi, nie oszukujmy. Takie decyzje możemy podjąć w sklepie obuwniczym, bo buty muszą być przecież piękne, a dopiero później wygodne. A tak na marginesie, chyba teraz trwają wyprzedaże, prawda? Dobrze, wróćmy już do tutorialu. Wybiorę sobie teraz opcję zagięty. W właściwościach fasetowania mamy dostęp do kilku sposobów formowania naszych zgięć. Możemy wybierać spośród tolerancji cięciwy, liczby zgięć, długości segmentu czy kąta segmentu. Ale do rzeczy. W moim przypadku wybiorę liczbę zgięć. Po wpisaniu wartości mam możliwość wprowadzenia zmian dla każdego zgięcia indywidualnie. Jak to mówią, kobieta zmienną jest, więc zrobię małe zamieszanie i powprowadzam zmiany. I tutaj powiedzmy, że określę kąt segmentu już dla każdego zgięcia osobno. I jak się Wam teraz podoba? Bo mi bardzo. Na koniec dodam już tylko, że w SolidWorks istnieje możliwość rozłożenia arkusza blachy, co dostarcza istotnych informacji produkcyjnych do tworzenia części. Dobra, ja już wykonałam swoją pracę, już wszystko wiecie, więc zabieracie się ładnie do pracy, twórzcie zgięcia, tylko bez wymówek, że czegoś nie potraficie.